Siemano, widzę, dzisiaj sobie robimy test moich wszystkich kredek i wam opowiem trochę o nich. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Taka seria. I tak, zaczynamy. Moje chyba najnowsze kredki to są kredki Staedtler 36, dorwałem je w Empiku za tam było, tutaj może jeszcze gdzieś piszę, ale były 20 chyba 8 zł, jakoś tak okolice. Tutaj jest kolor chart wszystkich kolorów, są ładne kolory. Ewentualnie dałbym jeszcze jakiś jeden do skóry, bo jest tylko jeden. Ale są ładne, te są na takich paletkach. Da się je po prostu wyciągać. I mamy trzy takie paletki z kolorami. Są kolory żółte, są kolory bardziej takie jaskrawe. I ja kupiłem właśnie w Empiku. Podejrzewam, że w każdym teraz są, jeżeli oglądacie ten film na bieżąco. Więc te mega, mega, mega spoko kredki, jeżeli chodzi o jakość, o łamanie się, to te są bardzo git. Następnie przechodzimy do moich chyba najdroższych kredek Faber-Castell, ale nie tylko. Te drewniane są tanie, ale te to jest, jakby to wam powiedzieć, to jest Koh-i-Nora z tym złotym na końcu, to są Koh-i-Nory, a te to są Faber-Castell i to są Polychromos, te Koh-i-Nora, 9 zł za sztukę i te Faber-Castell mamy 11 za sztukę i tu mamy takie kolorki. W ogóle nie wiem, czemu tutaj te drewniane mam, sobie muszę je powyciągać, może sobie teraz wyciągnę, ale co teraz przecież nie będę tego na filmie robić, więc ja sobie zrobię cięcie i sobie to zrobię, ale bo będę do was mówić i robić. Właśnie to są kredki, no cudne są, po prostu są cudne, bo taka jakość tych kredek to nie jednego zwali z nóg. Są mega, mega, mega fajne. Fajne w użyciu, najlepsze chyba moje kredki, chociaż nie wiem. I są ogólnie tak ładne z wyglądu i wszystko, że się aż je chce po prostu ten, a szczególnie mi się chce dotykać takie kredki z tym te są według mnie jedna z najlepszych kredek. No ale to już każdy jak uważa. To było, jak to było tak.
No i ja lubię takie ten akurat bardzo kredki, więc jak dla mnie nie ma chyba lepszych nawet kredek, mi się tak wydaje, niż to. Nie mam ich jakieś dużo, tylko mam tyle ich. Ale ja nimi najczęściej cieniuję. Zresztą widać trochę po stopniu użycia tych kolorów, bo trochę są zużyte, nie? <clears throat> A te też już trochę. Są już troszeczkę zużyte. Te kredki chyba są takie top 3 u mnie na pewno. Na 100% top trójka jest. Więc jest bardzo dobrze. Kolejne kredki to są moje najstarsze z tych lepszych moich chyba zestawów. To były takie moje pierwsze kredki profesjonalne. To są podróbki kolorów. I to... Jezu, ale was wyszczeliłem. I to są 72 kolory premium color pencil i to jest ta podróbka Haintung. Te kredki, o, 72 akurat tutaj mam. Ale są według mnie lepsze niż oryginał. Miałem parę takich kolor na sztuki. No ale mi się źle sprawdzały kolory. Te są lepsze według mnie nawet, a są podróbkami. Patrzcie, ta gama jest dosyć duża. Tu mamy color chart. <clears throat> To jest ta paleta, ta. To mi się bardzo widać, że mi się podobają te kredki. O, tutaj te stopnie zużycia. Ten czerwony, jeszcze tu fiolet. No używam te kredki i to chyba widać, tak mi się wydaje. A tutaj jest w ogóle, tutaj chyba najwięcej używałem. Tu te kredki zjechane, czarny, róż, brąz, kremowy do twarzy jakiś tam. No to są moje pierwsze kredki i chyba najbardziej wykorzystane. Ale są nawet chyba też top 3. Chociaż nie wiem, bo są takie różne te kredki właśnie, ale są na pewno jedno z lepszych. Jeżeli mam wybrać, to te na sam początek są dobre i są za 70 zł. No to jest za darmo jak za tyle pieniędzy. Następnie mamy kredki pastele. No to są pastele w kredce, ale to zaliczmy jako kredki. Są fajne, ale mało używam pasteli. Tak głównie sobie kupiłem, żeby jak coś, nie wiem, dorysować, jakby coś, ale kolory mają ładne. Tak, to ja sobie odrysowuję kredki XD.
Pastele są mega fajne. Lubię pastele, ale to tak bardziej do zabawy, a nie do jakichś profesjonalnych prac, bym tak to ujął. Tak mi się to wydaje. Więc są spoko, ale w ogóle czajcie, że to pudełko tak trochę jest nieformalne. Bo tu jeżeli, o, mamy wszystkie równe, a tam dociśniecie, to zaś wam ta wyszła kredka. I tak zawsze wam te kredki nie będą na tym samym poziomie. Zawsze jedna będzie wyżej kredka. Za każdym razem. O, tu, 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 tu. No więc to jest takie ten. I to są Koh-i-Noora Gioconda. 12 kolorów, to są miękkie pastele. Soft pastel pencil, czyli w kredce. No, dobry wybór do cieniowania, ale do kolorowania nie polecam. Bo są kredki są w lepszej cenie, a bardziej takie, to można powiedzieć, takie lepszej jakości i wszystko. Te pastele się dosyć często łamią i wszystko, więc tak no, trochę mi to tak przeszkadza nawet, ale jeszcze idzie. Następnie to są kredki Avec. Ło, to jest w ogóle magia. 4, to jest top chyba 1. Top 1, 2. To są kredki 150 kolorów. To są Avec kredki za 45 zł. Kolory są tak piękne, że ja ani tego nie rozłożę wam na biurku, bo kamera tego nie pomieści, bo biurko pomieści. Jest to dosyć nowy nabytek, dlatego jeszcze nie są ten. I tutaj mam kolor chart. Tylko jeszcze nie wszystkie, bo ani nie zdążyłem jeszcze zrobić tych. Ale są to ładne kolory, no patrzcie, no. Jakie kolory. To są ładne te kolorki. Tutaj macie w różnych jeszcze cieniowaniach, jaśniejsze, ciemniejsze, nie? Więc no. Według mnie nie ma chyba lepszych wariantów. Chociaż te będą top 1, top 2 te, co wam zaraz pokażę, top 3 te takie, co wam mówiłem o te drogie, top 4 te moje pierwsze i chyba 5 te Staedtler, chociaż one są też fajne, ale na pewno 6 te pastele, mało używam pasteli ogólnie. <clears throat> Ale tym robiłem dużo fajnych prac, wam powiem. Choćby i na przykład takie luźne prace typu martwa natura, czy jakieś takie, to nie są jakoś te kredki wymagające, nie łamią się. Przeważnie są ładne w utrzymaniu koloru.
I no, dla mnie to jest po prostu fajne. Game Changer, o. <laughs> To jest dla mnie totalny. To jest tak dla mnie tak genialne po prostu. Ja wam zaraz pokażę. Tutaj mam te szkice. No ale kredki są boskie. Ja kiedyś znajdę te ja nie wiem, gdzie ja dałem moje rysunki XD. Nie wiem, ale musicie mi zaufać na słowo, że są fajne. A, tutaj są. Już wam pokażę. No bo wam, ja tym rysowałem głównie na razie martwą naturę. O, tutaj macie pierwszy. To był robiony te dominator fioletowy, czyli że dominuje fiolet, a inne kolory to są takie klasyczne na tym obrazie, nie? Nie wiem, jeszcze coś nie... O, i to. To jest dominator żółty i zielony. No ale to te kredki też z całego serca polecam. Da się z nimi robić takie ładne rzeczy, że większość ludzi ani nie wie, że za taką cenę da się tak fajnie te kredki wykorzystać, kupić i w ogóle. Następne kredki to są Van Bleistift Holland. To są też jedno z no, moich lepszych kredek i droższych. Top 2 chyba je dam. Mają ładny kolor, same na opakowaniu widać, że to nie jest AI. I są wykonane z naturalnych, tych z drewna naturalnego, a nie jest jakieś takie mega sztuczne albo coś, bo wiadomo, musi być to polakierowane albo coś, ale to jest zrobione przez artysta, ale kredki już nie są narysowane, tylko są wklejone, widać, bo się tak błyszczą, o. To jest naklejka, ale to wklejone jest takie 3D wystające, o. Widzicie, jak mój palec się spowalnia tutaj, to jest takie, ciężko przez to przejechać. Tu normalnie, nie? Tu. O, i to mi tak spowalnia. O, zaś się tak przykleiło, no. <clears throat> Jest na magnes. I na dole widać wszystkie kolorki. Jest ich aż 72. Czyli dosyć dużo. Natomiast brakuje tutaj jakichś jasnych kolorków czy coś, nie? Od tyłu to wygląda tak.
<clears throat> Ja cię kręcę. Szkoda, że nie mają tutaj żadnej tacki, ale one i to są mega spoko. Możecie sobie shortsy zobaczyć, to te kredki też tam używałem. Tam było do głosowania jeden albo dwa. <clears throat> No dla mnie boskie, ładne są kolorki. Natomiast trochę właśnie takich kwestii jasnych, niebieskich kolorów, czy na przykład fioletów jasnych trochę mi brakuje, ale no trochę by jeszcze mogło być kolorków. Ja bym tak zrobił 90 albo 100 kolorków, bo szłoby jakieś fajne jeszcze dorobić i za fajną cenę i za wszystko, tylko to by trzeba było się jeszcze trochę przyłożyć do tego, a chyba producentowi już się nie chciało. Szkoda, bo by było naprawdę fajny ten zestawik, bo jest, no porządne są kredki bardzo, takie ogólnie fajne z wykonania. Następnie przechodzimy do jedno z najtańszych tych, to są Pepco Artist, Pepco kupione. Tutaj Pepco. Tak wam pokażę, o Pepco. Jest to też pudełko na magnes. Ale już tutaj jest, nie wiem ile to jest kredek. Jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jakoś 50 chyba ich tam było, czy 48 tych kredek. Coś takiego, ale dosyć zestawik taki fajny. Tylko że szkoda, <clears throat> no że trochę mało kredek, nie? Ale jestem pozytywnie zaskoczony, że jest taka fest jasna kredka. To się da tak lekko wysuwać. Nie, nie, tak źle to teraz robię. Że tutaj sobie trzymacie i tym lekko wysuniecie, o. Się wtedy umiecie wziąć. I ta kredka jest bardzo fajnym kolorem niebieskim. Tu są ładne, żółte, przygaszone kolorki. Ładne róże, jaśniutkie i ten. Natomiast brakuje koloru do skóry jakiegoś lepszych. Bo ten niby jest taki trochę do skóry, ale za bardzo różowy, a ten to już jest pomarańcz, nie? Jasny taki. No, a żółtej skóry raczej też nie zrobię, więc to jest trochę minus, ale jest biała kredka i czarna też jest, więc to jest dla mnie akurat zaskoczenie. Kredki jak za 12-15 zł takie coś na poziomie drugiego, trzeciego miejsca te kredki na pewno są. Jeżeli właśnie chcecie, nie wiem, czy tam środków za dużo nie macie albo czegoś, to te są bardzo OP te kredki i na pewno dobrze się u Was sprawdzą.
To będzie na tyle. Jeżeli chcecie jeszcze odcinek na przykład o takich markerach albo coś, to bardzo was serdecznie zapraszam na kanał. Napiszcie mi pod tym filmem komentarz, dajcie subika, lajka i pa. Piu!